Siema, jest dzisiaj piątek i udało mi się wynegocjować nockę, w związku z czym jestem nad wodą. Woda ta sama co nie raz, nie dwa. W zeszłym roku nakręciłem tutaj serię filmów o łowieniu w zielsku i łowieniu w zaczepach. Dzisiaj łowię podobnie, ponieważ już mam ponton, e, mam duży podbierak, wyhaczaczkę. Jeżeli będzie branie, będę kombinował w tych krzakach, po wodzie będę się poruszał. Ale słuchajcie, pewnie wielu z Was zastanawia się, co jest lepsze, ziarno czy kulki. No i w związku z tym dzisiaj zrobimy mały test. Nie wiem, czy mi się to uda, no bo nie wiadomo, czy będą ryby brały, ale na jeden zestaw zanęciłem tylko i wyłącznie mieszanką dużej ilości, znaczy dużej ilości, no dużej w porównaniu z drugim zestawem kukurydzy. To była mieszanka, która została mi z dwóch poprzednich zasiadek amurowych. No to kukurydza, trochę orzechów tygrysich, dosłownie kilka kulek owocówek i to zalane liquidem. To poszło na jeden zestaw. Na drugi, który jest oddalony o około cztery pięć metrów, czyli bardzo blisko, poszły tylko i wyłącznie kulki o zapachu Beast, czyli Squid z Robin Redem. To oznacza, że mam dwa zestawy blisko siebie. Na jednym są, jest owocowa mieszanka głównie kukurydzy, głównie ziaren, a na drugim jest dosłownie kilka połówek dwudziestek i kilka szesnastek kulek Beast. No i ciekawe, który zestaw przyniesie branie. Sam nie wiem, mam nadzieję, że oba. <laughs> No ale zobaczymy. Mam jedną nockę, założę zaraz sobie szelki z GoPro, żeby ewentualnie jak będzie jakieś branie, to, to coś Wam pokazać. No i nic, no czekamy, no. Trzymajcie kciuki. Cześć. Słuchajcie, ten patyk, który tutaj teraz widzicie, on w zeszłym roku wystawał no jakieś siedemdziesiąt centymetrów nad wodę. Tyle się woda podniosła w tym roku. Piękna sprawa. To był mój znacznik, teraz muszę znaleźć jakiś inny. Tak naprawdę muszę stawiać markery, no bo nic teraz nie wymyślę. Ekwipunek, który jest niezbędny do badania dna i dobrego wytypowania swojego stanowiska, to tyczka do badania dna. Stukamy sobie nią, sprawdzamy, co jest na dnie. Hamarkerki takie szybkie, żeby tylko rzucić, jeżeli znajdziemy coś ciekawego i w tej okolicy obstukiwać. I marker stacjonarny, który możemy postawić na stałe i też będzie nam wskazywał drogę. To jest nam potrzebne, żeby sobie sprawnie i poprawnie wytypować stanowisko. Jak widzicie, rośliny już się pojawiają, ale tuż obok, o tu gdzie stoi hamarker, właśnie go przed chwilą postawiłem, jest mało mułu, a metr dalej już jest twardy, płytszy blat. Więc tutaj jest lekki spadek i warto właśnie na samym krańcu lub w miejscu, gdzie zaczyna się muł i zaczynają się rośliny, stawiać swój, swój zestaw. Tutaj już są rośliny, a Tu jeszcze tam na spodzie jakąś widzę, a tutaj gdzie stoi marker jest jeszcze namułek, ale już jest w miarę czysto. Metr dalej jest już twardo i tam jest już zbyt twardo i zbyt czysto, żeby stawiać zestaw. Zobaczcie, tu jest pierwszy hamarker, moje pierwsze stanowisko. Półtora metra od tego jest marker stacjonarny. Kolejne półtora metra dalej jest drugi, drugi hamarker. O tam. I tak mniej więcej tego stacjonarkę zostawię na noc, a te dwa miejsca będę starał się obłowić. Szybki rzut oka jeszcze raz na moje stanowisko. Tu jest, widzicie, twardo i płytko. Im idę dalej, pogłębia się powoli i robi się bardziej miękko. Zestaw będę stawiał właśnie w tym miejscu, gdzie zaczyna się robić bardziej miękko. Zobaczcie, stawiam tyczkę, opieram się o dno i wchodzę z pięćdziesiąt centymetrów. Im idę dalej, tym tego mułu jest więcej i głębokość się zwiększa. Jakbym się cofnął jeszcze na chwilkę, spróbuję to pokazać. O, w tą stronę, w stronę lewą, to zobaczcie, widzicie? Coraz płycej i twardo. Jeszcze spróbuję dalej podejść. O, zobaczcie. Mega płytko, znaczy mega płycej zdecydowanie i twardo. To jest złe miejsce, ale obok tego będzie miejsce idealne.
It's fucking over. It's fucking over and done. Our love is burnt out. Our love is burnt in the sun. It's fucking over. It's fucking over and done. Our love is burnt out. Our love is burnt in the sun.
Pewnie wielu z Was myślało, że to kukurydza będzie zwycięzcą. I niestety musicie uporać się z porażką, bo wygrały kulki. Miałem dwa brania w nocy. Oba na zestaw z kulkami, tam gdzie było zanęcone tylko kulkami. Złowiłem jedną mniejszą rybę, której już nie przetrzymywałem w worku, tylko wypuściłem, taki karp koło ośmiu kilogramów. A to jest drugi mój stary znajomy, którego złowiłem w zeszłym roku cztery razy. W tym jest pierwszy mój raz w tym ro-, w tym roku. Jest naprawdę bardzo fajną, imponującą rybą, która ma predyspozycję do bycia wielkim karpiem, bo cały czas rośnie. Zobaczcie. Zobaczcie, kabanos. Wielka ryba. W zeszłym roku ważyła około piętnastu kilogramów. W tym roku waży już sporo więcej. Piękna. Piękny karp, naprawdę super. W worku resztki po kukurydzy, ale branie z zestawu kulkowego. Dobra, idziemy go wypuścić z wody, a potem pokażę wam jeszcze, na jaki zestaw został złowiony. Kurwa, <laughs> nalało mi się do wody. O Jezu, jakie, o, jaka zimna woda. Uh, uh. No dobra. Nie ma jak poświęcenie. Smile. Żeby mi się aparat nie wyłączył w telefonie. O matko boska. Ech. Uh. No tak, przygoda, przygoda, słuchajcie. Większa ryba, znaczy dwie ryby na zestaw z kukurydzą, z kulkami, z kukurydza zawiodła, jeżeli chodzi o samo branie. Ale ryba jest po prostu super. Ta, którą udało mi się złowić. Już nie raz, nie dwa ją miałem, ale cieszy mnie, że jest w dobrej kondycji i że rośnie.
Zobaczcie, smile. Zobaczcie, zobaczcie. Piękne. O kurna, to się zsuwa. O matko boska. Może troszkę bliżej spróbuję, co? Jednak trochę bliżej, jednak, bo tam jest zbyt głęboko. I niestety się zsuwam do, do wody. Jeszcze jedna próba może, co? Chodź tutaj. Ryba ma taką charakterystyczną bliznę tutaj na górze, przy grzbiecie. O, zobaczcie. Piękna sztuka. Piękna sztuka. Smile. Pewnie nie działa już aparat w telefonie i mogę zasmajlować do woli. O, wielki rybson. Wielki, wielki rybson. Dobra, wypuszczamy go. Pokażemy wam na szybko zestaw. Tylko może znajdę jakieś suche ubranie. Przynajmniej fragment. Piękna ryba. Piękna, piękna ryba. Uff. Matko boska, tu z dnem jest problem. Dobra, jeszcze raz, żebym sobie zdjęcie zrobił jakieś fajne. A potem już go wypuszczamy. Uff. Już się ogrzałem. Już nie jest tak źle. Smile. Dobra, nara. Poszedł. Idę się przebrać. <laughs> Kurna. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Jak widzicie, trochę się przebrałem. Wszystko było mokre. Tak naprawdę mam na sobie krótkie spodenki, ale nie mam bokserek, bo się zmoczyły. <laughs> Więc wypadeczek był. E, no ale dobra, nieważne, słuchajcie, pokażę wam zestaw, na który udało mi się złowić dwie ryby. Jest tutaj dopiero co świeżo wyciągnięty. Jak widzicie, gdzie patyki i rośliny, tam wyniki. Więc to odpinam sobie stąd. Wezmę tą wędkę. O. Mój zestaw wyglądał tak. To bardzo prosty zestaw. Mamy tutaj klips z ciężarkiem, z kamieniem. Kamień się odrywa, od razu odpada. Przypon slip drill, który już wiele razy pokazywałem. Haczyk grabber numer jeden, duży haczyk, to ma być naprawdę mocny, mocny zestaw, który wszystko przetrwa i utrzyma tą rybę na haku. Kulka dwadzieścia milimetrów Beast, czyli squid z przyprawami.
Tu jest bardzo ważna rzecz. To jest kickers, czyli pozycjoner, krótki pozycjoner. Jest to produkt, który testuję już drugi sezon i w tej chwili jestem w pełni zadowolony i mogę Wam powiedzieć, że pojawi się w ofercie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, w ofercie Mikado. Taki o, może ostrość złapie, a może nie wiem. Taki mały kickersik w kolorze ciemnozielonym będzie dostępny w ofercie. Ja tutaj mam jakiś inny kolor, bo miałem różne i sprawdzałem, jak to wygląda. No dobra, wracając do przyponu. Zawiązany na plecionce w otulinie Coated Braid Premium, nie, Coated Braid trzydzieści L B, bez premium. To jest ta taka troszeczkę twardsza otulina. Rurka antysplątaniowa, taka krótka, dociążona. To też ciekawe, że cała oferta dociążonych akcesoriów też wprowadzę do oferty ją na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Więc będą takie, będą jeszcze dłuższe, będą też pozycjonery, kickersy, super sprawa, naprawdę. Idziemy dalej. Lider bez rdzenia i, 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 i tutaj strzałówka, strzałówka dowiązana, to jest zero pięćdziesiąt Mikado Snack Leader pokryty fluorokarbonem. No to jest najlepsza strzałówka, jaką miałem do tej pory, naprawdę. Nie da się jej po prostu uszkodzić. E, przechodzi przez wszystkie zaczepy. Jak się postrzępi, to zobaczymy, no to wiadomo, wymieniamy, tak? Ale sama nigdy mi się nie urwała, więc jest po prostu świetna. No i dopełnieniem kompletu jest plecionka na kołowrotku. Tutaj mam akurat Fine Line zero dwadzieścia. E, mogę Wam powiedzieć, że e, nie jest istotne jakaś, żeby ta plecionka była ekstra jakości. Ma być plecionka, ma być zero dwadzieścia i tyle. Czy ona będzie trochę szorstka, będzie szumić, to co z tego? Chodzi o to, żeby było branie jeden do jednego i żebyśmy mogli lepiej kontrolować rybę gdzieś tam w zaczepach i łatwiej przewiązywać tą plecionkę gdzieś po wyjęciu na przykład linki po drugiej stronie krzaka. Kijki, które używam, to są Nocti Sixy, wersja dziesięć stóp. Do takiego, a! Do takiego łowienia w zupełności wystarczą krótkie wędki, nawet się lepiej sprawdzą. Krótkie wędziska niż, niż długie, bo łatwiej operować nimi gdzieś pływając między zaczepami. Kołowrotek widzieliście, jest to M K osiem tysięcy. No, tak naprawdę mam we wszystkich, we wszystkich wędkach mam te kołowrotki. Ja czasami używam piątek, jak mam jakieś zabawy ze stalkingiem lub łowieniu z powierzchni. Na taki zestaw miałem właśnie brania i wyciągnąłem dwie ryby, w tym tego mojego starego znajomego, którego przed, przed chwilą widzieliście. Drugi zestaw był prawie taki sam, jedyne co się różniło to przynęta. Tam była kulka owocowa Forestman dwadzieścia, no i zanęta kukurydza plus orzechy i taka mieszanka. Jak widać, dwa brania były na zestaw tylko i wyłącznie zanęcone kulkami.
Ale kto wie, no zestawy były o siebie o cztery pięć metrów. Karp, którego złowiłem, zostawił w worku trochę kukurydzy, więc na pewno był w obu miejscach. Ale tym razem jakoś tak dwa brania udało się trafić na zestaw z kulką, z bistem, zanęcony tylko kulkami. Będę się już zwijał, bo to już na mnie pora, trzeba jechać do domu, szybko sprzątnąć wszystkie graty stąd. Więc mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się kolejny raz nad wodą. Trzymajcie się, cześć!